Rak piersi charakteryzuje się dość różnym zróżnicowaniem histopatologicznym, dużym zróżnicowaniem pod budowie same, samego guza i, i również z tego powodu grupa ryzyka może być bardzo różna, ze względu na to, że uważa się, że rak piersi w około trzech czwartych, czyli w około siedemdziesięciu pięciu procentach, praktycznie nie wskazuje na jakiekolwiek ryzyko wstępne, które mogło wystąpić u danej pacjentki. Natomiast oczywiście jest też pewna grupa pacjentek, która jest obarczona pewnym zwiększonym ryzykiem zachorowania. Są to przede wszystkim pacjentki, które zaczęły wcześniej miesiączkować, w dużo wcześniejszym wieku od średniej i również miesiączki przedłużają, przedłużają się powyżej średniej, czyli powyżej pięćdziesiątego roku życia. Jest to grupa pacjentek, która jest narażona na większe ryzyko raka piersi. Również pacjentki, które nie rodziły, również uważa się, że są w grupie podwyższonego ryzyka. Karmienie piersią stanowi mechanizm ochronny przed rakiem piersi. Następna grupa pacjentek, no oczywiście wiek, czyli grupa powyżej pięćdziesiątego roku życia, tutaj ryzyko zachorowania się zdecydowanie zwiększa. Budowa pacjentki, u pacjentek otyłych również częstość schorzeń tego typu jest większa. Prowadzenie również trybu życia, przede wszystkim nadużywanie alkoholu uważa się, że również jest czynnikiem ryzyka, nieprawidłowa dieta z, wysokotłuszczowa, dieta z, z zastosowaniem środków o typie roślinnym, które mogą mieć w sobie zawarte fitoestrogeny. Również uważa się, że jest to ryzyko zwiększone zachorowania na raka. Następne ryzyko jest, może być to ryzyko rodzinnego występowania raka piersi, czyli tutaj jest to grupa pacjentek, gdzie w poprzednich pokoleniach występowała w danej rodzinie te schorzenia, jak również ryzyko genetyczne, czyli u osób, które najbardziej znane są to mutacje genu B R C A jeden, B R C A dwa i, i tutaj to ryzyko, jeżeli się stwierdzi obecność tego typu mutacji, może wynosić od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu procent zachorowania na raka piersi.